Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak tworzę miejsce, w którym spędzam aktualnie najwięcej czasu, czyli moje biuro. To w nim montuję, pracuję, działam, obrabiam zdjęcia, więc naprawdę kupę czasu w tym biurze spędzam. Dlatego postanowiłam, że chcę zainwestować po prostu w przestrzeń, która będzie sprawiała mi dużo, dużo więcej radości niż sprawia mi teraz. Pierwsze co, zaczęłam od pojechania oczywiście do Ikei, zrobiliśmy zakupy z Mateuszem. Mateusz tam sobie w salonie składa, a ja zaczęłam sprzątać, czyli pozbywać się, że tak powiem, wszystkich książek, które mam. Jak wiecie albo nie wiecie, pracuję w wydawnictwie poznańskim, właśnie dlatego z tego wydawnictwa książek mam bardzo, bardzo dużo i dlatego w biurze one się właśnie głównie znajdują. W sumie to tylko się znajdują właśnie książki wydawnictwa poznańskiego w biurze, dlatego też pierwsze co, to właśnie je segreguję, bo jak widzicie, te regały są absolutnie upchane i bardzo ciężko było mi już pracować, ponieważ musiałam wyciągać, przez to, że musiałam wyciągać je na przykład spod spodu, to wywalała mi się inna kubka i tak dalej, dlatego postanowiłam, że trzeba to zmienić, żeby moja praca była dla mnie wygodniejsza. I też Wam to radzę, jeżeli już widzicie, że Wasza przestrzeń do pracy robi się troszeczkę niewygodna dla Was i na przykład sprawia, że nie macie w ogóle ochoty pracować przez to, to zmieńcie coś. Jakieś małe zmiany, przemeblowanie. Uwierzcie, to naprawdę zmienia mindset i bardzo, bardzo zachęca do pracy. Jak widzicie, tych książek jest naprawdę bardzo dużo. No, na stole ledwo co mi się zmieściły, ale na szczęście się zmieściły. No i słuchajcie, po montażu i tutaj wielkie brawa i podziękowania dla Mateusza, ponieważ wszystkie <laughs> regały to on sam skręcił razem z fotelem. No i trzeba zacząć sprzątać. Zabieram się za sprzątanie. Najpierw oczywiście odkurzanie. Ja w ogóle straszliwie lubię sprzątać. Ostatnio bardzo mnie to relaksuje. Włączam sobie jeszcze na słuchawkach audiobooka albo jakąś muzyczkę i po prostu zaczynam działać. Co też cudowne i co mnie bardzo cieszy, dzięki tym regałom i dzięki nowej przestrzeni mam znowu więcej miejsca na rośliny. Także słuchajcie, przyjemne z pożytecznym, mogę dużo bardziej <laughs> teraz zainwestować jeszcze w jakieś rośliny, żeby też w tym biurze było jeszcze bardziej przytulnie. Ale oczywiście się śmieję, bo tych roślin naprawdę mam dużo, ale tak czy tak te rośliny dodają i naprawdę sprawiają mi ogrom przyjemności, jak mogę się nimi opiekować i na nie patrzeć. Postanowiliśmy w ogóle wziąć taki zielony regał. On mi się straszliwie spodobał i on absolutnie nie pasuje do całości, w sensie do mojego konceptu, natomiast jakoś tak mi skradł serce, jak je zobaczyłam, że stwierdziliśmy, że musimy go mieć. Także jest i jest super.
Kochani, zanim przejdziemy do układania książek i pokazaniu Wam, jak końcowo wygląda moje wymarzone biuro, przychodzę do Was opowiedzieć Wam o książce Witajcie w Stanhill, moje transpłciowe dorastanie. O tej książce opowiadam Wam we współpracy reklamowej z naszą księgarnią, czyli z wydawnictwem, które ja absolutnie bardzo szanuję, jeżeli chodzi o to, z jakimi detalami, z jakimi szczegółami i z jakim oddaniem wydają swoje książki, ale głównie powieści graficzne. Jak wiecie, ja bardzo często współpracuję z tym wydawnictwem właśnie z powieściami graficznymi, ponieważ mam wrażenie, że oni dobierają tak tematy, które osoby nastoletnie powinny czytać, czyli po prostu to są takie informacje, takie przekazanie rzeczywistości, które no ja jakbym miała te 14-15 lat, to bardzo chciałabym w swoim życiu przeczytać. Dlatego też właśnie decyduję się na pomaganie takich wydawnictw. I dzisiaj właśnie chciałabym Wam opowiedzieć o Witajcie w Stonehill. To jest powieść graficzna właśnie, opowiadająca o dziewczynie, która na samym początku liceum no zaczęto się z niej śmiać, ponieważ ona nie czuła tego, że jest dziewczyną. Ona wolała chodzić w spodniach, ona wolała chodzić bardziej chłopięco. I tak na dobrą sprawę to jest pokazana niesamowicie smutna historia właśnie tej dziewczyny, która na siłę próbowała się zmienić, która na siłę próbowała być tą dziewczyną, która była zbuntowana, która była, wiecie, na samym początku ona nie rozumiała, czemu ona tego nie lubi, czemu ona tego nie odczuwa, czemu ona nie chce po prostu być taką dziewczyną. I później na siłę próbowała pokazać, że ona jest najbardziej dziewczęcą dziewczyną na świecie. Dopiero po latach zrozumiała, o co chodzi. I to jest właśnie pokazana historia tego, że nie zmienimy tego, kim jesteśmy. Jeżeli czujemy, że coś jest z nami nie tak, oczywiście w ogromnym cudzysłowie, no nie będzie inaczej. Co bardzo mi się podobało w tej powieści graficznej, to jest przełamanie tej bariery z czytelnikiem. Mianowicie zaczyna się ta historia w ten sposób, że nasza dziewczyna już jest mężczyzną. I ten mężczyzna przełamuje tę barierę z czytelnikiem, pokazując, jak jego życie wyglądało na początku, jak stara się mówić samemu sobie sprzed lat, że to jest normalne i że to nie ma absolutnie nic w tym złego i najważniejsze jest to, żeby to ona się dobrze w swoim ciele czuła, a nie ludzie dookoła. Naprawdę bardzo i też, co też mi się bardzo podobało, to był fakt tego, jak pokazana jest psychologia właśnie młodego człowieka. Jak młody człowiek jest podatny na opinie innych ludzi dookoła siebie, jak bardzo jeszcze nie ma wykształconego takiego, wiecie, Takiej pewności siebie i pewności do swojej osoby, bo wiecie, widzi dookoła ludzi, którzy są normalni, a myśli, że z nim jest coś nie tak. To jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobra i bardzo przydatna powieść graficzna, którą naprawdę bardzo Wam polecam, żebyście zakupili swoim pociechom albo sami przeczytali. Ja mam 26 lat, tutaj z tego, co jest napisane, to książka jest plus 14, z tego względu, że tutaj również pokazany jest proces przemiany z kobiety na mężczyznę. Więc mamy tutaj niektóre obrazki, w których są na przykład piersi pokazane albo jakieś takie, wiecie, rzeczy. Także bardzo Wam polecam, bo naprawdę jest to historia, o której powinno być naprawdę bardzo głośno. Także ja tutaj z czystym sercem i z przekonaniem i pamiętajcie, że nawet jeżeli współpracuję komercyjnie z jakimś tytułem, to on zawsze, to jest zawsze szczera opinia mojego serca. Jeżeli coś było nie tak, to również bym Wam o tym powiedziała. W tym wypadku uważam, że jest to bardzo wartościowa powieść graficzna, która otwiera oczy, która pozwala zrozumieć też osoby transpłciowe. Także bardzo Wam polecam. Dziękuję jeszcze raz wydawnictwu Nasza Księgarnia za to, że mogłam przeczytać, zapoznać się i polecić moim widzom właśnie tę powieść graficzną. To tyle z polecajek dzisiaj. A teraz zapraszam Was na układanie książek i pokazanie Wam, jak ta moja biblioteczka biurowa i w ogóle całe biuro wygląda. Witam Was następnego dnia. Półeczki poukładane i zabieram się teraz za układanie książek, które są Tutaj. Mam nadzieję, że pójdzie mi w miarę sprawnie. Tych regałów naprawdę mam teraz sporo, ponieważ są ich aż 4, więc tak, będziemy sobie tutaj działać. Planuję zrobić tak, że będę układała je markami, czyli Bezwstydna, czwarta strona, czwarta strona kryminału i wydawnictwo poznańskie. Ale jak wiecie, w wydawnictwie poznańskim jest bardzo dużo różnych odnóg, czyli są serie po prostu w wydawnictwie poznańskim. Więc zobaczymy, jak to się uda. Na pewno na samym dole będę układała książki na przykład świąteczne z czwartej strony, no bo tak na dobrą sprawę do grudnia te książki w ogóle mi są niepotrzebne, w ogóle ich nie będę używała, więc bez sensu, żeby one też tutaj gdzieś były, ewentualnie tu je gdzieś, wiecie, poukładam na tych regałach. Ogólnie też plan jest taki, że ten regał, który jest tutaj, to on będzie jeszcze na moje prywatne książki, niezwiązane z moją pracą, czyli tam, gdzie pracuję, czyli w wydawnictwie poznańskim, ale tutaj głównie będę skupiała się też na estetyce, bo na tych regałach też planuję robić live'y i nagrywać TikToki. Także teraz biorę się. No i co? No i lecimy.
Słuchajcie, skończyłam i zapraszam Was teraz na taki mini tour po moim biurze. Tak wygląda wchodząc do niego i zaczniemy sobie od prawej strony. Tutaj poukładałam sobie w ogóle książki z mojej pracy, poukładałam sobie gatunkami albo seriami. I tutaj po prawej stronie mam serię bezwstydną, czyli romanse. Tutaj mam literaturę obyczajową z czwartej strony, tutaj mam książki z zygzaków, a tutaj mam kupeczkę książek świątecznych, no które wiadomo teraz nie będę ich używała do żadnych materiałów, więc no tak to się prezentuje. Narzutka, tam są oczywiście ciuchy, ale to one są do uprasowania. Narzutkę kupiłam właśnie w Ikei, ona kosztowała mnie 100 zł, ale wydaje mi się, że robi mega klimat. Oczywiście mamy obraz, który robiłam na evencie z BookBeatem i mój obraz diamentowy, który planuję kończyć, w sensie jego jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia, no ale w sensie wiecie, planuję go zrobić. I dalej lecimy, słuchajcie, mamy dwa regały. Uważam, że bardzo fajnie wygląda to, że ten jest pod skosem. I to nie jest tak, że to było specjalnie w planie, tylko po prostu tam z tyłu jest kontakt. I obawialiśmy się z Mateuszem, że jak ten regał nie będzie przylegał w jakiś sposób do ściany, to on po prostu się przewróci. Więc stwierdziliśmy, że zrobimy go w ten sposób, więc on tak czy tak dwie, wiecie, dwie końcówki, dwa brzegi przylegają do ściany, więc on nie spadnie. I jeżeli chodzi o to, jak sobie to poukładałam, to tutaj mamy literaturę piękną, tu serię skandynawską, tutaj jest cała seria reportaży, tutaj mamy serię starożytną, serię Zrozum i dalej zaczynamy, słuchajcie, reportaże. Tutaj mamy reportaże o III Rzeszy, jakieś podróżnicze, non-fiction, całą serię podróżniczą naszą i na samym końcu mamy Winidię. I dalej mamy, tutaj dam biografię i też trochę jeszcze literatury pięknej, która mi została. Tutaj mam kryminał zagraniczny, kryminał polski, Remigiusza Mroza i tutaj Hanię Greń i tytuły troszkę starsze, które mam. I dalej, słuchajcie, biurko. Ja jestem straszliwie szczęśliwa, że tak to wygląda, ponieważ zakupiłam sobie również fotel, który jest niesamowicie wygodny. Również kupiłam go w Ikei. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to on chyba kosztował około 400 zł, więc jak na taki fotel to myślę, że naprawdę to nie jest jakoś super duża cena. I mamy to biurko stare, które tutaj było w mieszkaniu, ale ja jestem w nim absolutnie zakochana. No i oczywiście tak, tutaj mamy laptop pracowy, mam swoją podkładeczkę, oczywiście roślinkę, monitor i też w Ikei kupiłam sobie taką podstawkę. Jest to bardzo, bardzo wygodne. Tu mam klawiaturę też oddzielną razem z myszką, ona jest tam schowana. Lampka również jest nowa.
Także tu wieczorami, jak będę sobie pracowała, to mi będzie to po prostu ułatwiało bardzo. Tutaj parapecik, na parapeciku jeszcze nic nie ma, ale jak możecie się domyślać, planuję coś, <laughs> jakąś roślinność. Tutaj mam roślinę, którą uważam, że ona tu idealnie pasuje. No i nasz regał, taki ten zielony. Tutaj mamy, ja muszę to poprawić oczywiście, ale bo spadł, nie przykleiłam tego, okładkę pierwszej mojej publikacji życia. Tutaj mamy monsterę, Instax z Instaxami, moje ukulele, kartkę, którą dostałam od Wicki, bardzo Cię pozdrawiam. Uważam, że jest przepiękna, poza tym w środku słowa, które są napisane, no są po prostu... Jak mam gorszy dzień, to sobie po prostu sprawdzam tę kartkę bo ja bardzo cenię takie rzeczy. Dalej mamy tutaj, dostałam kiedyś we współpracy z Powergraphem taką oto figurkę i sobie tutaj stoi. Tutaj jest wolne miejsce, ponieważ tutaj będzie Lego The Office. <laughs> Mateusz musi tylko je poprawić. Tutaj mamy takie ładne wiklinowe koszyczki na dokumenty. Tu będę miała dokumenty związane z firmą, właśnie tutaj i tutaj. Drukarka, tutaj będą książki Mateusza, tutaj są pudełka i taki, wiecie, typowy pojemnik na kable, kabelki i różnego rodzaju pierdoły. Kosz na śmieci też kupiliśmy, a tutaj jest biurko mojego Mateusza. I za drzwiami jest praktycznie pełny, w sensie pusty regał, więc tutaj mam naprawdę jeszcze dużo pola do popisu, także bardzo się cieszę. I tak się prezentuje to moje biuro. Może sobie Was tutaj postawię. Powiem Wam, że ja się naprawdę mega cieszę z tego, jak to wyszło. Teraz mam ogromną ochotę tutaj montować, pracować i w ogóle, wiecie, ta taka nowa przestrzeń na pewno bardzo dobrze wpłynie na moją produktywność i w ogóle na moją pracę, bo po prostu za każdym razem chce mi się tutaj przychodzić i siadać i pracować. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Pamiętajcie też o powieści graficznej, o której dzisiaj Wam opowiedziałam. Link macie w opisie. A ja Wam bardzo serdecznie dziękuję już za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!